Witajcie na kanale Niebo w gębie, bajzel w kuchni. Dzisiaj będziemy robić deser własnego pomysłu, który będzie się składał z biszkoptu, galaretki i bitej śmietany. O, dzięki, Fysi! Dobra, jesteśmy już przy garnku i do niego wlewamy jedną plus drugą szklankę wody. I teraz gotujemy wodę tak, aż już będzie bulgoczeć. Dobra, woda już się zagotowała. Musimy odczekać chwilę. I dobra. Woda już się zagotowała, więc wyłączamy ogień. Dodajemy naszą galaretkę. O. I teraz bierzemy łyżkę i mieszamy, aż się rozpuści. Dobra, już galaretka się rozpuściła i będziemy ją teraz wlewać do poszczególnych naczyń. Trzeba pamiętać, żeby to były takie szklanki i żeby wlewać te galaretki połowę na jedną szklankę. Dobra, i kiedy wszystkie są już wlane, takie te szklanki, to można je już dawać do lodówki na całą noc lub dzień, 24 godziny. No dobrze. I widzimy się następnego dnia. Galaretki już stężniały, więc można już dodawać nasze biszkopty. Takich ja daję 8 lub 9 i mielimy je na taką konsystencję. O. I na jedną szklankę dajemy dwie takie łyżki całe. Druga. I odkładamy sobie na bok. I teraz robimy tak ze wszystkimi. Dobra, i już wszystkie są załadowane, więc można przechodzić do ubijania śmietany. Do ubicia śmietany będziemy potrzebować miski, śmietany 30, cukru i miksera. Dobrze, i teraz wlewamy do miski naszą śmietankę, całą 200 ml. I teraz dajemy dwie całe łyżki cukru, takie stołowe. Bierzemy nasz mikser i miksujemy.
Zasada jest taka, że jak nasza śmietana jest płynna, to jeszcze się nie ubiła. A jak będzie stała w miejscu, to można już ją dawać na nasz deser. Jeszcze nie. Dobra, śmietana już jest ubita, więc bierzemy sobie taką szpachelkę i ze ścianek dajemy na środek, żeby nie zmarnować żadnego produktu. O. I teraz możemy nakładać na nasz deser naszą śmietanę. O. Dobrze, i tak robimy, aż wszystkie już nasze desery będą wypełnione bitą śmietaną. I tak prezentuje się nasz efekt końcowy. Ja dodałem jeszcze maliny, ale można jeszcze dodać jakieś dodatki według własnego pomysłu. Smacznego!